Zastanawiacie się, czemu taki kadr i czemu tak właśnie sobie kucam. Może aż tak bardzo tego nie widać, ale opieram się o łóżko, ponieważ nie, niewyobrażalnie mnie dzisiaj dwugłowe oraz yy, ścięgna pod łydkami tak boli, że taka pozycja mi to łagodzi ten ból, o, może nie ból, ale dyskomfort. Myślałem nad tym, czy nie iść dzisiaj na ten trening czworogłowych właśnie i długo ze sobą walczyłem, czy iść, czy nie iść, ale właśnie porobiłem sobie w domu kilka przysiadów dla testu i stwierdziłem, nie, no dzisiaj zrobię odpoczynek. Gdyby może nie te, ten taniec, w sumie jeszcze jest dzisiaj, bo jest godzina szesnasta pięćdziesiąt, a ja wstałem okolice dwunastej, po czwartej poszedłem spać, bo jeszcze długo nie mogłem zasnąć, więc tak naprawdę jestem niewyspany. No i czuję to na nogach, że jednak powinienem dzisiaj odpocząć. Zrobię dzisiaj taki dłuższy spacer na zewnątrz, taki, który dawno nie robiłem, czyli spacer do kina oraz z powrotem. Dzisiaj właśnie mam zamiar pójść do kina i prawdopodobnie to będzie film e, grzeczny, nie, coś tam z chłopcem, jakiś tam horror, zaraz tam zobaczę, jaki to jest ten horror. Dobry chłopiec, a później powiem, o co chodzi. Ale tak, chciałem po prostu wam powiedzieć, że pomimo tego, że dzisiaj nie pójdę na trening i przerwę passę chyba dwunastu dni treningowych z rzędu, to nie jest mój, mój rekord, bo mój, mój rekord to chyba było tam na początku tego roku, w lutym, w marcu, coś takiego i to było chyba ponad trzydzieści dni, jeżeli dobrze pamiętam. No ale y, to, że dzisiaj nie zrobię treningu, to nie znaczy, że nie pominę ten trening dwu, czworogłowych, bo jutro sobie zrobię ten trening czworogłowego i po prostu y, z jakiegoś tam dni treningowego odpuszczę w tym nadchodzącym, nadchodzącym tygodniu. Trening czworogłowego jest dla mnie najważniejszy w całym tygodniu, ponieważ właśnie na tym okresie masowym mocno się skupiam na czworogłowych i uważam, że jak na razie idzie bardzo dobrze. W sumie mogę wam pokazać, jak wyglądają moje czworogłowe. Nie wiem, czy będzie dobrze widać z tej perspektywy, ale uważam, że jednak jakoś się rozwinęły te czwórki i jeżeli pociągnę tak dalej, no to może w końcu będę mógł normalnie chodzić i nie wstydzić się za bardzo, że mam takie nogi, a nie inne, bo jednak mam trochę duże udo. Może nie tak nie wiadomo jak duże, że nie wiem, ponadprzeciętnie, mocno ponadprzeciętnie, ale jest taki wykres, jest taki wzór na określenie, czy ktoś ma taki właśnie sto-, dobry stosunek uda do przysiadów, długości uda do przysiadów i ja właśnie mam Z... Nie pamiętam, jaki dokładnie to był wzór, ale było chyba coś takiego, że wzrost podzielić przez e, długość waszego uda. Jeżeli to wychodzi więcej niż dwadzieścia siedem setnych albo dwadzieścia sześć setnych, ten stosunek, to znaczy, że macie właśnie zły stosunek do przysiadów i ciężko, ciężko będzie wam rozwijać e, dobre wyniki na, tej, na tym ćwiczeniu, to raz, a dwa, przez to, że macie dłuższe udo, to będzie ciężej go rozwinąć mięśniowo. No ale cóż, anatomii się nie wybiera, takimi, się, tak, takimi jakimi się rodzimy, znaczy nie, takimi jesteśmy, jakimi się rodzimy i trzeba po prostu korzystać z tego, co mamy i rozwijać to, co mamy. I tak, więc dzisiaj odpoczynek. Zobaczymy, co, co dalej będzie. Nie wiem, na tym podglądzie mam cały czas tak, że praktycznie mnie nie widać, a ja później jak montuję, to myślę, nie jest tak źle, trochę podjaśniam i w miarę jest ok. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści trzy i jestem właśnie w drodze do kina. Zobaczyłem ten tytuł i nie myliłem się, tylko mówiłem polską wersję, bo po angielsku to jest good boy, czyli dobry chłopiec, można tak bezpośrednio tłumaczyć. Nie wiem, o czym ten film jest. Już wam nieraz mówiłem, jaką mam, ja mam taktykę. O niczym nie czytam w trakcie, o czym będzie film, nie oglądam żadnych trailerów, patrzę tylko na okładkę i domyślam się, czy to jest horror, sensacja, komedia, czy to jest polski film. A właśnie, moja jedyna kryteria to jest taka, że czy to jest polski film. Jeżeli tak, no to nie idę. Nie idę dlatego, że, nie wiem, jestem e, krytyczny wobec polskich filmów, dlatego, że nie lubię polskich filmy. Tylko nie, nie idę tylko głównie dlatego, ze względu na audio. Jest bardzo duże ryzyko, że ja nie będę rozumiał, co oni mówią. I dlatego wolę oglądać z napisami. Nie, i też mogą być jakieś zagraniczne filmy, ale jeżeli jest to dubbing, to też nie pójdę na ten film, bo z dubbingiem ciężko mi się oglądają filmy. Więc tylko dlatego nie chodzę na polskie filmy i nie oglądam polskie filmy. Jakby było opcja z napisami i dalej nie rozumiem, czemu nie ma takich opcji, że są polskie filmy i są do tego napisy. Napisy aż tak bardzo nie przeszkadzają chyba, nie? A mogliby chodzić ludzie niedosłyszący w ogóle, w ogóle niesłyszący, albo niedosłyszący, tak jak ja, i mają ciężkość w rozumieniu mowy. Wiem, że to nawet nie jest taka domena tylko osób niedosłyszących, bo dużo ludzi skarży się na polskie audio, nawet jak ma bardzo dobry słuch. Więc pomyślcie, jak jest właśnie w moim wykonaniu albo e, mojej mamy, która ma jeszcze gorzej pod tym względem. Więc głównie dlatego nie chodzę i nie oglądam na polskie filmy.
Nie wiem, wiem, że teraz chyba jest taki polski film yy, Dobry Dom, Dom Dobry albo coś takiego. Ale i nawet widziałem, że ma dużą popularność na Multikinie, tam gdzie idę właśnie, że jest duży repertuar, jeżeli chodzi o godzinowo, więc może być to dobry film, ale nie pójdę na ten film. Idę pewnie prawdopodobnie, bo o tej godzinie, jak widzicie, jest pustka, to i tak samo będzie pustka i pewnie nic teraz mnie nie widać w kinie. Zakupiłem bilet i byłem zdziwiony, że na ten moment trzy osoby zakupiły też bilet, więc byłem taki zdziwiony, dziwne. Niedziela dwudziesta druga i aż tyle ludzi będzie, bo na Elbląg o tej godzinie to bardzo dużo ludzi. I po chwili się zastanowiłem, dlaczego tak jest i w końcu doszedłem, że przecież jest długi weekend. Chwilę nie mam pracy i już zapomniałem o tym, jak to jest mieć pracę i planować długi weekend. I tak sobie też od razu pomyślałem, kiedy ostatnio byłem w kinie i to było chyba trzy tygodnie temu, albo nawet cztery tygodnie temu. Więc teraz, gdy teoretycznie mam dużo bardzo czasu wolnego, to ani razu jeszcze nie byłem w kinie, więc to takie też taki trochę paradoks. Ale chciałem wrócić do tego, co mówiłem na początku materiału, czyli o regeneracji. Bo w takich właśnie momentach ja myślę od M K sześć siedem siedem. Dla niewtajemniczonych to jest taki, mm, taki mm, peptydy, można, nie jest to sarmy, ale jest to raczej peptyd, który mm, ja tutaj wymienię, nie będę mówił z głowy, ale znaczy inaczej. Na pewno plusami tego typu środ-, środków jest to, że może wspomóc regenerację i dlatego się zastanawiam nad tym, bo możemy, nie wiem, odbudować trochę tam jakieś struktury kości, możemy mieć lepszy sen poprzez jakąś tam wpływanie na mm, sen y, w postaci fazy R E M, że mamy jakiś tam wydłużony i mniej inwa-, i nie, nie przebudzamy się. Mm, a jak jesteśmy w okresie masowym i mamy cięższe treningi, no to ten sen może być gorszej jakości przez to, że jeszcze, tak jak ja mam, to właśnie ciężej zasyp-, zasypia, bo mamy w sobie adrenalinę jeszcze buzującą, mamy w sobie większy, e, kortyzol nas jeszcze brzmi, więc ciężej się zasypia. No i na pewno plusem jest to, że może, e, rozwinąć nasz hormon wzrostu, czyli I G F jeden. To są na pewno największe plusy tego środka. Nie wiem, jak to mówić, jak to nazywać tak poprawnie, ale tak mówię. Natomiast, co mnie najbardziej odrzuca od tego, To jest stracenie statusu naturalności, bo to jest jednak nielegalny środek, jeżeli ktoś by miał występować w jakichś tam zawodach sportowych i przez właśnie komitet WADA, który traktuje ten środek jako właśnie nielegalny. I dlatego gdy ktoś, kto przyjmuje, przyjmuje, no to od razu nie może się nazywać naturalem, a mi zależy na tym właśnie, żeby nazywać się naturalem do momentu, gdy świadomie popełnię taki czyn, że chcę przejść na zawodowstwo. A na razie nie jestem zawodowym i tak jak już kiedyś mówiłem, jeszcze się mi do tego nie śpieszy. Dużym takim, drugim takim wadą tego jest to, że właśnie jest wzrost dostania insulinooporności. To też jest bardzo właśnie taka ważna kryteria dla mnie, żeby tego nie przyjmować. Ale mam do was pytanie. Dla tych, co właśnie przyjmują ten środek M K sześć siedem siedem. Jak to jest w rzeczywistości, jeżeli chodzi o regenerację? Czy faktycznie odczuwacie, jeżeli ktoś z was oczywiście przyjmuje? Bo wiem, że hmm, inaczej, ja już słyszałem u mnie na siłowni, że są ludzie, którzy to przyjmują, ale, ale nie pytałem się ich, jak to faktycznie jest. Nie ma jakichś tam potwierdzonych badań długoterminowych, jeżeli chodzi o to, żeby po przyjęciu tego, tych tabletek jest nagle jakiś wzrost siły. Jest tylko właśnie jakiś taki pośredni wpływ czynniki na, na siłownię, ale nie ma bezpośredniego, jak sterydy. I dlatego mam do was pytanie, czy faktycznie um, warto to brać stricte dla regeneracji? Ponieważ, tak jak już mówię, czuję to, mam, że mam gorszą regenerację, dlatego że trenuję jak trenuję, mam wysoką aktywność, no i jednak te treningi są ciężkie. I dlatego w takich momentach głównie zaczynam o tym myśleć i przyglądać różne oferty czy różne tam opinie. Proszę, napiszcie w komentarzu, jeżeli faktycznie ktoś z was przyjmuje. Jednak sam w kinie jestem. Cała sala kino, kinowa dla mnie. Oglądam. I okej, jestem już po kinie. Godzina dwudziesta trzecia czterdzieści pięć. Powiem wam tak, nie spodziewałem się tego zupełnie. Eee, już wiem, czemu na miniaturce, czy tam na okładce filmu był sam pies. Myślałem, że po prostu taki, nie wiem, że będzie jedną z głównych postaci jakoś tam odegra rolę, ale nie, że będzie główną postacią, bo to był praktycznie film z perspektywy psa. Ale zanim o filmie, bo będę mówił o spoilerach, więc jeżeli tam, nie wiem, nie chcecie tego słuchać, a macie zamiar oglądać ten film, no to możecie już wyłączyć tak naprawdę ten filmik, bo raczej nic później nie będę nic omawiał. E, omawiam, jak, jak widzieliście przy bitkach, byłem sam w kinie, więc nie wiem czemu e, ja widziałem tam w repertuarze, znaczy nie w repertuarze, tylko w wyborze miejsc do filmu, że były trzy jakieś tam zajęte. Nie wiem, czy to na przykład były tam zajęte dlatego, że na tych miejscach nie można było usiąść, bo coś tam było nie tak i, i tam sala, czy tam pracownicy kina zablokowali te możliwości. No i tak czy inaczej byłem sam w kinie. Ta sala była największa w naszym multikinie, więc czułem się jak jakiś V I P. I w sumie siedziałem na miejscu V I P, więc tak faktycznie było. Ale um, jeżeli chodzicie do kina, to wiecie, że jest taki moment, że przychodzi pracownik multikina i sprawdza, czy ktoś nie nagrywa czegoś. No i tak było w tym przypadku. I tak trochę dziwnie się czułem, bo podchodzi, idzie centralnie do rzędu, gdzie ja siedzę. Czy tam, no do rzędu, gdzie ja siedzę. I centralnie patrzy się na mnie przez te swoje urządzenie, pewnie przez noktowizor, czy coś tam, czy nie nagrywam, czy czegoś innego nie robię. Trochę tak, nie wiem, jak się wtedy zachować, niby tylko oglądam, ale czuję się jakby, nie wiem, robił coś nielegalnego. To tak jakby taka analogia, że wchodzicie, wchodzicie do sklepu, nic nie kupujecie i wychodzicie. To wtedy takie coś się czuje, że czujecie się, jakbyście coś nielegalnego zrobili. No ale dobra, to tak poza tym. A co do, co do filmu. Powiem tak, myślałem, że to będzie horror i w sumie jest to horror, ale bardziej bym stawiał, że to jest dramat, ponieważ ma takie elementy dramatu, zwłaszcza końcówka. Ale tak, jeżeli chodzi o sam film, to jest to na pewno ciekawy film, pod takim aspektem, że wszystko widzimy z perspektywy na wysokości kamery, tak jak idzie pies, no to tak na wysokości oczu psa kamera jest skierowana. I drugi ciekawy zabieg, tak naprawdę nie widzimy bohaterów ludzkich, chodzi mi o ich twarze. Poza dwoma wyjątkami, raz, że mm, tego głównego bohatera, człowieka, dziadka widzimy na filmikach, jego twarz, w jakichś tam jego nagraniach starych, oraz pod koniec materiału widzimy głównego bohatera, gdy już umiera i wydaje mi się, że właśnie widzimy jego duszę z perspektywy psa. I wydaje mi się właśnie, że pies tylko widzi zmarłych twarzy, takie, tak mi wydaje mi się, że to jest taka analogia, że widzi zmarłych twarzy. Tak, takie to przesłanie było. Powiem tak, y, ten film trwa siedemdziesiąt chyba minut, coś takiego, więc jest krótki. Lekko powyżej pełnometrażówki. I w sumie nie dziwię się, że trwał tyle minut, bo jakby trwał jeszcze dłużej, to by za bardzo się dłużył. I tak już się dla mnie za bardzo dłużył. W drugiej połowie filmu, czy tam trzeciej akcie, to już zdecydowanie za, dłu- za długo ten trwał. I ten film mógłby być spokojnie takim filmikiem na YouTube'a, że ktoś tam spędza czas z psem, bo pies jest fajny. To był taki labrador, to jeden z moich ulubionych ras. Tak mi się wydaje, że to jest labrador, chociaż wydawał się taki bardziej pomarańczowy niż takie, które ja widziałem w życiu. Ale pewnie to jest labrador.
I fajnie to by się oglądało, jeżeli relacja pana z psem, bo kilka razy się uśmiechnąłem. A, i jeszcze coś. Zorientowałem, że chyba nie powinienem oglądać takich filmów, bo jak widziałem, że pies jest głównym bohaterem i wszystko widzę to z psa, jak on ma relację z panem, no to pomyślałem, że jeszcze bardziej chcę mieć psa. Więc znowu zacząłem myśleć o tym, że kurde, fajnie by było adoptować psa znowu, bo bym właśnie to, co widzę w kinie, to ja bym siebie widział, że relacja psa z panem. Trochę kilka razy, nie że nie wiem, oczy mi się zaszkliły czy coś, ale miałem takie właśnie w głowie myśli o tym. No i kilka razy się tak fajnie uśmiechnąłem, że widzę taką relację i mówię, kurczę, fajnie by było tak z mojej, z mojej perspektywy to samo odczuć, odczuć. Ale dobra, wracając do filmu. Co mnie zawiodło? Znaczy zawiodło, nie miałem żadnych oczekiwań, ale na pewno na minus było to, że takie efekty specjalne były takie kojące w oczy, bo pod koniec było widać dużo C G I i to jednak może się nie spodobać, jeżeli ktoś na to szczególnie patrzy. Oraz dwa, no dużo było takich momentów irytujących. Może to nie jest taki zarzut do filmu, tylko taki zarzut do, nie wiem, jakiegoś pomysłu do filmu, że mm, widzę taką irytację, że pies coś widzi, ale nie może tego przekazać właścicielowi, że coś jest, że coś jest nie tak i tylko my to wiemy. Pies to wie, a on nie wie, jak to przekazać swojemu panu. To też było takie trochę irytujące, ale to mówię, to nie jest zarzut, że do filmu stricte, tylko taki to pomysł, mogliby coś jeszcze zmienić. No i co? Koniec końców, pierwszą połowę fajnie mi się oglądało, druga połowa już mi się nużyła. I dobrze, że trwała tylko siedemdziesiąt minut, bo tak by jeszcze pewnie spadła poziom niżej. Jeżeli miałbym ocenić, no to takie średniawka, takie może lekko powyżej pięć i pół, sześć na dziesięć. Nie wiem, jaka jest opinia wśród oglądających. Dla mnie to jest lekko powyżej średniawki. Pomysł jak najbardziej ok, gorzej trochę z wykonaniem. Pies jak najbardziej fajny, fajnie się to oglądało, ta, ta relacja pies-właściciel. Tylko jeszcze takie trochę lepsze wykonanie, bo chyba to jest jakaś, no, patrząc na wykonanie, to taka niskobudżetówka, więc jakby ktoś miał więcej pieniędzy, no to pewnie by to lepiej zrobił, ale pewnie nie wiadomo, jakby to miało być naturalnie zrobione lepiej, bo to jeżeli miałby ktoś robić lepiej przez C G I, C G I, no to pewnie może by też się gorzej to oglądało, a tak mieliśmy w większości przypadków sto procent re-, sto procent prawdziwości oglądania tego wszystkiego. I to tyle. Fajnie, taki luźna niedziela i też luźny filmik, więc nie każdy dzień jest sobotą, nie każdy dzień będzie miał tyle atrakcji, co we wczoraj było. Jeżeli wam się ten materiał w jakimś tam stopniu spodobał, no to nie zapominajcie o łapce w górę, bo ostatnio też mało tej dajecie, a mi się teraz przypominasz na początku. Trzymajcie się.